Tu nie ma. Jestem w Częstochowie. Zrobiłem sobie pauzę na K F C. Tak sobie pomyślałem, że zajadę, może spotkam Marcina Najmana, ale nigdzie go nie było. Także niestety. Jest K F C. Więc tak, <laughs> kupuję sobie jedzenie w K F C i się pytam, czy mogę skorzystać z toalety, a pani mi mówi, że na paragonie jest sekretny kod. Sekretny szyfr do kibla. <laughs> Sekretny szyfr do kibla wpisujesz i wchodzisz. Chyba jestem nie na topie trochę, bo w Łodzi nie trzeba sze-, sze-, sekretnego kodu, żeby skorzystać ze sracza. No i tyle. Peace.
Gubisz wdzięk, gdzie twoja chęć? Hej man, tracisz czas. Ja to nie głaz.